Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku yy, Tibijskich Przygód. Wyruszamy do Eklezjusa, ale moment, zanim do niego wyruszymy. Ale widzowie cię nie słyszą, bo ja mam mikrofon ten yy, swój. No co? Kasia przekazuje informację od niej, że... Ojej! Zrobiłem Kasi siniaka na lewej ręce. Kurwa. Bartek mi zrobił siniaka na lewym oku. No to... <laughs> Mnie oko boli teraz, a ty kurde o rączce mówisz. No, no cóż, no dobra, no, no, no to co, no cóż, no tak. Mamy wszystko, musimy się teraz z nim rozmówić i dowiedzieć, co on będzie tu chciał. Nie, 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 beknął. <laughs> Nie, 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 beknął, no spokojnie, beknął sobie. Dobra. Yy, ja pamiętam, że tutaj, dobra. Mamy tutaj receptę. Melt the honeycomb on this magical oven until some wax is... A... Dobra. Moment, to to use with? Dobra, mamy waxa, ok. Następnie use a fresh y, grape flower for better consistency. Dobra, i mamy. I tym mamy Polish recipe zrobić, ok. Magical oil, Vial of oil, Red apple, wolf puff i skull. Tylko czy to tutaj na pewno się robiło? Ja zanim, zanim coś zrobię, ja się lepiej dowiem. Dobra, na początek machniemy to, co możemy. Czyli quick squeak, ok.
Hi. Task. Polish. Dobra, polish, poliszyliśmy. Yes. Exterminate. Yes. Ok. Dobra, chwilka. Dobra, jesteśmy. Dobra, to my tu mamy feed. No. Ale gdzie ja mam to zmieszać? Dobra, prevent. Cholera, no nie wiem. Dobra, próbujemy. Uncja mąki. Jeden robak. Jedno jajko. I white mushroom. Link herb. Ok. Działa. Spoko, to co? To Magical Oil. Vial of Skull. Vial of Oil, Skull, Red Apple, Wolf Puff. Kurwa. Kurwa. Nie wierzę, że ja to zrobiłem. Dobra. Hi, feed. Yes. Dobra. Mm. Nawet nie, nawet nie skomentuję tego, co ja teraz zrobiłem. Kurwa, no Wolf Pawa teraz skąd ja mam wziąć?
O! Perdziu tu nawet jest. Kiepski. Ale dlaczego? Kurwa, dlaczego? Dobra. Nieważne. Idziemy na wilki. Zdobyć Wolf Pawa. Czaszkę, Wialofoil i Red Apple chyba. Ale bym teraz porzucał soczystymi, kurwa. Dobra, wiem mniej więcej gdzie, co, jak, więc... Nie wiem, co to jest, ale fajne. Zaraz. Na razie jeszcze je. Kurwa mać. Dobra, tu jest jedno. Dobra, no to chyba zrobimy fasta na wilki po prostu. Prawdopodobnie. Dobra, tu jest jedna grupka, druga chyba jest tu na dole. I trzecie poza mostem. Normalnie wypiję za to, bo tak to zjebałem teraz. Zastanawiam się, czy by po prostu w sklepie nie, nie wykupić Wolfpawa. Bo w sumie miałem go, prawda? I nie straciłem, ale straciłem. Znaczy straciłem, ale no miałem, tak? I oszukali mnie po prostu. Kurwy jebane. Tu chyba dalej nie trzeba, bo tu chyba snake'i będą. Ale odkryjemy sobie tutaj już od razu kawałek mapki.
Dobra, no i jak idziemy teraz w górę. Leon, przestań. Jak pójdziemy tu teraz w górę, no to też możemy odkryć. No przecież przestał. To możemy tu odkryć jakieś rzeczy. Figula. Jak najwięcej. Dobra, starczy. Boże, Dragon Shield. Jak ja dawno nie widziałem Dragon Shielda. O Chryste. A co to za buty? Co to za buty były? Void Bootsy. Arm dwa Protection Energy dziesięć procent. That will expire. Dobra, a tu są jeszcze wilki, dobra. Zaraz do nich dotrzemy, tylko musimy machnąć. Dobra. Jest trochę tych miejsc z wilkami. To faktu nie zmienia, wolałbym mieć już tego Wolfpawa, bo...
No kurna.
Ale to Wituś teraz.
To jest
<laughs> To Witko teraz polizał parę razy. Leonek grzeczny jest teraz. No. Tego się w sumie bałem. Kurwa, no nie. A, mogłem pomyśleć, mogłem. Mogłem się, nie wiem, dziesięć razy zastanowić, jak zrobić ten Magical Oil, zanim. I w ogóle tych batów. Ja pierdulę. Tam były baty u Ecclesiusa. Trzy sztuki. Mogłem od razu je zabić.
Ła. Bonsai. Tu byłem, tu byłem, dobra. Hmm.